Jeżeli chodzi o najczęściej popełniane błędy przez naszych maturzystów, to są to błędy wynikające bardzo często z niezrozumienia pytania, czyli cały czas jak gdyby kuleje nam tutaj problem związany z czytaniem, ze zrozumieniem, bo to, bo to jest podstawowy problem naszej młodzieży. Ponadto problemy są z odczytywaniem schematów, różnego rodzaju wykresów czy postawionych w jeszcze innej formie danych, które trzeba przetworzyć, czyli tak naprawdę tworzenie informacji na podstawie różnego rodzaju właśnie schematów, czyli w innej formie podanej informacji. Problemem bardzo, bardzo poważnym jest planowanie doświadczeń, eksperymentów i obserwacji. Tutaj młody człowiek musi przygotować cały zestaw, który jest do tego potrzebny. Powinien również przygotować się pod względem takim merytorycznym od strony, jak to doświadczenie ma wykonać, jak powinna wyglądać grupa badawcza. To jest duży problem wynikający między innymi z tego, że tak naprawdę doświadczeń się w szkole robi bardzo mało. My głównie skupiamy się, nie ukrywam, na ćwiczeniu teorii, natomiast w praktyce tych doświadczeń jest niewiele i dlatego to chyba sprawia tyle trudności. Kolejną trudnością, jaką, to znaczy zadania, które kiepsko wypadają, tak powiedzmy sobie, to są zadania, które wymagają dłuższej wypowiedzi pisemnej z użyciem argumentacji, z użyciem, z postawieniem jakiegoś tam uzasadnienia, stworzeniem uzasadnień i to jest też problem dla naszych młodych ludzi. Dlatego też, żeby się tego ustrzec, no to oczywiście standardowo y, przez ćwiczenia y, do jakiegoś tam poziomu mistrzowskiego, to jest na pewno. Na pewno troszeczkę byśmy musieli w naszych programach edukacyjnych też coś pozmieniać, właśnie w przypadku biologii, położyć ten nacisk na eksperyment, którego się wykonuje mniej. My więcej w podręcznikach nawet jest opisywanych jakichś doświadczeń, niż później się je wykonuje. I to na pewno młodych ludzi troszkę gubi. Z językiem polskim jest chyba też trochę problem, bo wydaje mi się, że to, to co ja powiedziałam o dłuższej wypowiedzi, to jest problem, który dotyczyć będzie nie tylko biologii, tylko tak naprawdę każdego przedmiotu, w którym uczeń musi się wypowiedzieć. Jeżeli jest dłuższa wypowiedź, te zdania stwarzają nam duży problem, żeby wychwycić w nich sens, co uczeń chciał powiedzieć, argumentacja jest zazwyczaj kiepsko postawiona.